62 miliony szklanek wypitego w szkołach mleka i ponad 8 milionów zjedzonych porcji owoców. To efekty ogólnopolskich programów Szklanka mleka i Owoce w szkołach. I to tylko na Warmii i Mazurach. W krainie Tysiąca Jezior pojawił się jednak dodatkowy, autorski pomysł. Zawody sportowe skierowane do biorących udział w obu wcześniejszych programach szkół i przedszkoli. To swego rodzaju nagroda dla uczniów, ale i kolejna zachęta do zmiany sposobu odżywiania. Sportową rywalizację z jedzeniem w tle obserwowali w Olsztynie nasi reporterzy.
Przecięcie kapusty zamiast tradycyjnego przecięcia wstęgi i zawody można uznać za otwarte. Konkurencje niby tradycyjne, jednak nie do końca. Nie ma tu piłek, nie ma zabawek, są owoce i warzywa.
Fajnie!
Których przewaga jest taka, że po minięciu mety można je zjeść. Można, a nawet należy.
Można się nauczyć zdrowo odżywiać.
A o to właśnie chodzi w skierowanych do szkół programach koordynowanych przez Agencję Rynku Rolnego. Zawody sportowe z owocami i warzywami w tle to autorski pomysł olsztyńskiego oddziału agencji.
W ramach tej zabawy, tych zawodów właśnie uczą się rozpoznawać warzywa, owoce, uczą się, dlaczego należy je spożywać.
W tę naukę włączył się także olsztyński oddział Telewizji Polskiej, który objął patronat nad zawodami.
To, czym my tutaj się zajmujemy, wspierając taką akcję, to są nasze działania misyjne, edukowanie, a właściwie edukowanie dzieci jest najwdzięczniejsze.
Zarówno Owoce w szkole, jak i Szklanka mleka to programy współfinansowane przez Unię Europejską.
Wykorzystujemy dobrze te środki, tak, i jesteśmy w czołówce.
Na Warmii i Mazurach w programie Szklanka Mleka bierze udział 539 szkół i 95 tysięcy dzieci. Z kolei Owoce w szkole to niemal 450 szkół i 40 tysięcy dzieci. W całym kraju w obu programach uczestniczy prawie 3,5 miliona uczniów.
Lubimy owoce i mleko!
Wiesław Zawada, informacje.